Język angielski Repetytorium ósmoklasisty Rozdział 9 Sport Obiekty sportowe Część 3. Dziś poznasz 8 słów. Każde słowo zostanie przeczytane dwukrotnie. Będzie czas na powtórzenie. Następnie zostanie przeprowadzony mały quiz, abyś sprawdził, sprawdziła, co pamiętasz. Jeśli masz problem z zapamiętaniem, musisz posłuchać i powtórzyć jeszcze kilka razy. Powodzenia! Repeat after me. Powtarzaj za mną. Sports stadium. Sports stadium. Stadion sportowy. Boxing ring. Boxing ring. Ring bokserski. Dry slope. Dry slope. Statyczny stok albo ski slope. Ski slope. Stok narciarski. Football pitch. Football pitch. Rugby pitch. Rugby pitch. Boisko do piłki nożnej albo do rugby. Health and fitness center. Health and fitness center albo sports center. Sports center. Klub fitness, klub sportowy. Ice rink. Ice rink. Lodowisko. Olympic size pool.
Olympic size pool albo swimming pool. Swimming pool. Basen olimpijski, basen pływacki. Tennis court, tennis court. Basketball court, basketball court. Kort tenisowy, boisko do koszykówki. Let's see what you can remember. Zobaczmy, co pamiętasz. What will you say? Co powiesz? Athletics Sports Stadium. Athletics Sports Stadium. Stadion lekkoatletyczny, sportowy. What will you say? Boxing ring. Boxing ring. Ring bokserski. What will you say? Dry slope. Dry slope. Ski slope. Ski slope. Statyczny stok. Stok narciarski. What will you say? Football pitch. Football pitch. Rugby pitch. Rugby pitch. Boisko do piłki nożnej, boisko do rugby. What will you say?
Health and fitness center. Health and fitness center. Albo sports center. Sports center. Klub fitness, klub sportowy. What will you say? Ice rink. Ice rink. Lodowisko. What will you say? Olympic size pool. Olympic size pool. Swimming pool. Swimming pool. Basen olimpijski, basen pływacki. What will you say? Tennis court. Tennis court. Basketball court. Basketball court. Kort tenisowy, boisko do koszykówki. That's all for today. See you later. Poland, you stay classy.